Moi kochani, cześć, słuchajcie, dzisiejszy film będzie poświęcony ankietom, a konkretnie rzecz biorąc portalowi, który nazywa się Reaktor Opinii. Zalogujemy się tutaj do panelu. Będę chciał pokazać dziś, w dzisiejszym filmie, w jaki sposób wypłacić środki zgromadzone na koncie właśnie w Reaktorze Opinii. Ten stan konta tutaj, który u mnie w tej chwili widać, siedemset trzydzieści dziewięć punktów. Mogę sobie to wypłacić na zwykły przelew bankowy na konto w dowolnym banku. A w jaki sposób to zdobyłem? Bardzo prosty. Wystarczy polecać ten program na jakichś portalach społecznościowych, social mediach i tego typu innych swoich stronach, na blogu, jeżeli ktoś oczywiście posiada. A przede wszystkim gromadzimy punkty, wypełniając ankiety. Chodzi tutaj o zdobywanie przez ten portal, zdobywanie naszych opinii. Bardzo zależy różnym firmom na, na tym, aby właśnie takie nasze opinie pozyskać. Firmy chcą się dowiedzieć, co myślimy, jak, jakie mamy zdanie na różny temat i po to właśnie został stworzony ten, ten panel Reaktor Opinii. A dzisiaj właśnie skupię się na samej wypłacie zgromadzonych środków. Co musimy zrobić? Po zalogowaniu się na konto, jeżeli już oczywiście się zarejestrowaliśmy i uruchomiliśmy sobie ten panel, logujemy się. Link oczywiście do, do tego panelu z opiniami w opisie filmu pod spodem. Jeżeli ktoś ma ochotę i chęć właśnie zarabiać dokładnie w ten sposób, to jak najbardziej polecam. Wystarczy kliknąć w link w opisie filmu. Ale wróćmy do samej wypłaty środków. Po zalogowaniu się klikamy tutaj w ten kafelek niebieski. Kliknij, aby wypełnić formularz. Formularz wypłaty. Klikamy i otwiera nam się tutaj takie mm, okno informujące właśnie o tym, że rozpoczęliśmy proces składania formularza wypłaty. I tak jak możemy tutaj z treści yy, się zorientować, wystarczy odpowiedzieć na kilka pytań, prawidłowo oczywiście. Yy, Do, otrzymujemy w ten sposób dodatkowy, dodatkowy bonus o wartości jedenaście procent zgromadzonych naszych środków. I to dziwnym trafem właśnie ten wartość tego bonusu będzie dodatkowego, będzie pokrywało podatek, który musimy zapłacić od naszego zysku, tak, od naszego, od naszej nagrody, tak, od zdobytych pieniędzy. W Polsce musimy płacić podatek. I ten właśnie, ten podatek będzie, ta, ta nasza nagroda będzie uzyskana tutaj w tym, w tym konkursie, w tym procesie wypłaty. Wypełnimy taki konkurs i ten konkurs właśnie da nam możliwość mm, tak jakby zapłacenia tego podatku. Czyli po prostu nic nas nie interesuje, wystarczy, że wypełniamy. Dzięki temu właśnie uzyskujemy bonifikatę w postaci tej nagrody, która opłaci nam nasz podatek. I dalsza informacja, tak jak widać, jeżeli odpowiesz prawidłowo na zadanie pytania, pytania są, będą łatwe, za chwilę do nich przejdę. Yy, informujemy, że siedem dni będzie, jeśli źle odpowiemy, to kolejna próba będzie mogła być ponowiona za siedem dni. Nie wiem, czemu to tak w ten sposób zrobili, ale utrudnili, bym powiedział, ale myślę, że chyba żadna osoba nie powinna tutaj mieć żadnego jakiegoś problemu, bo pytania po prostu są banalnie proste, banalnie łatwe. I co robimy? Po wejściu w te okno klikamy Start i jest ten konkurs, o którym wspominałem. Czas upływa, mamy sześćdziesiąt sekund na udzielenie prawidłowych odpowiedzi na zadane pytania, które tutaj widzimy. Ja się postaram tutaj na te pytania odpowiedzieć. Na jakim kontynencie leży Polska? Zaznaczamy Europę. Oczywiście, kto jest aktualnym prezydentem Polski? Andrzej Duda. Jakie miasto jest stolicą Polski? Warszawa. Tak jak wspominałem, odpowiedzi są chyba każdemu znane, więc nie powinien każdy mieć problemu. Klikamy wyślij odpowiedzi. Po kliknięciu wyślij odpowiedzi pojawia nam się mm, wspomniany formularz wypłaty. Ten formularz musimy wypełnić. Po pierwsze, no jest to istotne, abyśmy to wypełnili przede wszystkim prawidłowo, a dane będą potrzebne do naszej jakby weryfikacji naszej osoby i do tego, aby przede wszystkim wykonać ten przelew, tak? Dobrze też jest, aby konto bankowe, na które będziemy przelewać, czy dane na koncie bankowym, na które będziemy przelewać, powinny być zgodne z tymi danymi, które, które tutaj wypiszemy, wypełnimy, ponieważ unikniemy w ten sposób jakichś tam problemów, jakichś niejasności, które później mogą powodować wstrzymanie tych naszych środków, czy, czy też wydłużenie naszej wypłaty. Więc przechodzimy do wypełniania tego formularza. Bardzo istotna informacja, tak jak wcześniej wspominałem, trzeba kliknąć tutaj na dole oświadczenie. Oświadczam, że jestem właścicielem podanego powyżej rachunku bankowego. Czyli y, świadczy to o tym, wynika, z tej treści wynika to, że musimy, osoba, która jest zarejestrowana, która jest zalogowana w tym panelu, musi być jednocześnie właścicielem konta. Nie, y, nie możemy przelać tutaj na, na jakieś konto X, Y, Z czy jakiekolwiek, tylko na konto na jakieś konto konkretne, tak? Po wypełnieniu formularza w sposób oczywiście prawidłowy klikamy na samym dole po lewej stronie kafelek, ten kafelek niebieski zapisz i tak jak widzimy w kolejnym oknie, które nam się pokazuje, mamy takie zestawienie informacji, które podaliśmy, czyli możemy sobie jeszcze to zweryfikować. Mamy tutaj w tym zestawieniu ilość punktów, informację, że Twoje zgłoszenie zostało przyjęte do wypłaty, jak i również imię, nazwisko, adres, numer konta bankowego, datę urodzenia, jak i również dzień, w którym właśnie to, ten formularz wypełnialiśmy. Jest jeszcze na dole informacja, że realizacja wypłaty zgodnie z regulaminem oczywiście zajmie trzydzieści dni. Zwykle jest to szybciej, ale musimy być przygotowani na trzydzieści dni, czyli y, trzeba ten miesiąc czekać, aby, aby zdobyć te nasze upragnione pieniądze. W moim przypadku to będzie siedemdziesiąt trzy złote. Myślę, że to jest niezła sumka za wypełnienie y, paru ankiet i poświęceniu od czasu do czasu y, kilku chwil. Dodam jeszcze, że na dole tutaj pod spodem, jak sobie zjedziemy, mamy historię badań, czyli taką poglądową rozpiskę tego, co wypełnialiśmy, kiedy i ile zdobyliśmy punktów za to konkretne zadanie, konkretną ankietę. Można sobie to przejrzeć, zweryfikować. Zwykle się dostaje od dziesięciu, dwudziestu, pięćdziesięciu nawet punktów, czasami nawet więcej. Natomiast jeżeli nie zakwalifikujemy się z jakichś powodów do ankiety, w tym momencie otrzymujemy dwa punkty. Czyli nawet jeśli nie wypełnimy ankiety, po prostu no, nie spełnimy jakichś kryteriów, które postawił jakiś tam zleceniodawca, to i tak otrzymamy punkty. Punkty myślę, że zdobywa się łatwo. Natomiast jeśli wrócę jeszcze tutaj do samej wypłaty, jeżeli ktoś będzie miał problem z, z tą realizacją wypłaty, tak, czy też z wypełnieniem formularza, z jakichś powodów coś jest niejasne albo coś po prostu nie zadziałało, nie zadziałało lub nie funkcjonuje tak jak trzeba, jest tutaj mail, gdzie możemy się skontaktować tutaj z reaktorem opinii, z, z tym panelem. Myślę, że sprawę wyjaśnią, pomogą, czy też podpowiedzą, więc, więc tutaj nie ma problemu. Także myślę, że to na tyle.
I jeszcze raz przypomnę, że Reaktor Opinii, jeżeli jesteś zainteresowany takim zarabianiem pieniędzy, tą formą zarobku, kliknij link w opisie pod spodem, tam jest link do rejestracji. Na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia do następnego wideo. Subskrybujcie mój kanał, lajkujcie, zostawcie komentarz pod filmem i do zobaczenia do następnego wideo. Cześć!